Tutaj, Piotrek, to będzie koniec.
Spokojnie.
Piotr to wszystko.
Będzie wstyd.
Zanawiguję was, nie?
A, dobra.
No dobra, jedźcie jak jedziecie.
To miało być w prawo.
I od razu w prawo, no. Za budynkiem spróbuję przyjechać. Ale to niebezpieczna sprawa tutaj. Trzeba się dostać na tą ulicę, co jest przed nami.
Ale to fajnie wygląda, ja pierdzielę.
No. Jak on tu przyjechał, ty? Chyba na styk, co? I tak za pierwszym razem mu się udało? My nie przyjedziemy tędy. I do przodu. Tak, tak, to moja sarka. Jeszcze nie złożona.
Troszeczkę brakuje.
Troszkę, no. Ale właśnie to jest też testowa. Patrzę, jak długo stoi, nie? Włożyłem w nią bandaż chyba.
Okej, do jakiej prędkości jedziemy w ogóle?
Tam do 70, tak. No mi jako pasażerowi, no to jakoś tam jedzie ten samochód.
To też dobrze wszystko.
Co mówiłeś?
Że u mnie dobrze działa.
Incognito?
U mnie dobrze działa wszystko.
Mnie też wszystko w porządku, tylko jakieś kółeczka z przodu mam.
Aha, te kółeczka zasłaniają drogę, nie?
No.
Temu ja nie jestem wparty.
K naciśnij chyba, no.
K to w mapie.
Mapie tylko.
To ja nie wiem, o które ci kółeczko.
Oparty, wiesz, jak masz party, to masz takie kółeczka.
A, to ta, to wiem.
No fajnie to wygląda, nie? Ty to jeszcze lepszy masz, Piotrek, widok, bo ty z tyłu jedziesz w ogóle.
No właśnie, tam jak przez te tory żeście przejeżdżali, to super wyglądało wszystko. Mogłem włączyć sobie na
I życie rośnie. W ogóle nie mam siebie w panelu tym, nie?
Co Ewa?
Nie. Po prostu jadę jak trzeba.
Tutaj zwolnimy przy tych torach.
Poza torami, tak?
Tak, będziemy robili postój. I sobie się przebiegniemy do tego statku.
A ten statek jest oznaczony takim, nie wiem jak to nazwać.
Tak, takim statkiem.
A, no,
Co się Ewa stało?
No myślałam, że już wysiadamy.
Gasimy silniki. Teraz tak, zamykamy samochód, skrzyneczki gdzieś wyrzucamy w razie śmierci.
Nie mam skrzyneczki.
Zaraz ci dam, bo ja mam.
No to co to że ty jest?
A od razu jak kogoś zobaczę, to w niego nawalać, nie?
Tylko nie do swoich.
No to wiem.
Chyba że jakiś bambik, nie?
A to zostawię go.
Bo wiecie co, te skrzynki to my bierzemy ze sobą. Może to jednak był zły pomysł. Potem się znajdzie.
No, trochę jaskrawa, nie?
No, albo się nie znajdzie, wiesz, się zgubi. Dobra, jak jesteśmy gotowi, to robimy szereg. I biegniemy w stronę tego statku. Zna jakieś piosenki wojskowe?
Polną ścieżką przez ogródek pomykał se krasnoludek.
Niestety.
A to nie, takich to nie znamy. <laughs>
<laughs>
Dobra, i tu się zaraz zacznie zabawa, bo będą zombiaczki. Magazynki poładowane, tak?
Tak.
W broni. Co też ich za dużo nie będzie, bo nie chciałem obciążać serwera.
Myślałem, że to jest jakiś mały, taki malutki statek, a tu kontenerowiec wielki.
O ile będą. To co, pierwszy raz jesteś tu?
No właśnie tak.
Jak on tylko konwój lutował, nic więcej.
Ja wjeżdżałem.
Aha.
Nie, nieprawda. Jakieś tam te też wojskowe bazy, tu też.
W ogóle są tu zombiaki?
No jest, tu widzę. Tu łazi.
No dobra, to przygotować się do strzelania.
Dzięki.
Spoko.
Uważajcie, żeby nikt nie dostał, wiecie. Nie biegajcie przed celownikiem nikomu. Tak, patrzcie, powiem wam tak. Jak jest lewa strona statku dziób, to jedna skrzynka jest, a dwie skrzynki są tam, co jest ten najwyższy po prawej stronie, jakiś taki jakby wieża, coś takiego.
No.
To tutaj na wieży trzeba dwie osoby co najmniej, albo trzy. Na prawo.
No ja tu z kimś poleciałem na lewo.
Dobra, na prawo.
No ja ze mną chyba, na lewą, na lewy przód.
Na prawo więcej trzeba ludzi, bo tam są dwie skrzynki.
Tutaj nie ma, chodź z powrotem.
Czy jeszcze wyżej?
Widzisz? Tu nie ma?
Tych zombiaków było 5?
No nie wiem, ja dwa chyciłem.
Jednego.
No ja chyba dwa, więc
To ja mam skrzynkę jedną, schodzimy, tak?
No.
Tak, i do samochodu trzeba je zanieść.
Dobra, tutaj. Chodź tędy, tu masz zejście. A nie, bo tutaj nie zejdziesz, dobra.
mega lagi mam.
A gdzie są skrzynki? Ale nie wiem, podniosę się.
No podchodzisz do tego, do ikonki, naciskasz F-kę i schodzisz, nie?
Tutaj dobrze było, żeby jakaś osoba z nami szła, nie?
Animacja się włącza.
To by obstawiała. Dwie skrzynki i idziemy do samochodu już. Jedna skrzynka jest warta 15 tysięcy rubli.
Różowy mi się w środku. Aha, w mojej.
No.
Czekaj, byśmy się chyba zgubili. Gdzie to wyjście? To nie tu.
<laughs> Albo bez kitu. Albo tamten jest.
Ale to już wszystkie skrzynki są zebrane, bo jakoś nie widzę, że...
Tak, my mamy dwie i z tamtej strony jedna, czyli są trzy. To jest...
A no to już czekamy tu na dole, żeby osłaniać.
Okej. Każdy ze skrzynki.
Nie, nie właź tak na mnie, bo bugujemy się.
A ktoś tam tak włazi?
Nikt się nie przyznaje.
Została cisza. <laughs>
Ja idę z kimś ze skrzynką.
My
No ze
Okej, bo
już
mną.
jest lipa, bo nie mogę wyjść po schodach z tą skrzynką, bo się blokuje gdzieś.
czekamy poza.
Weź inkognito, weź tą skrzynkę, ja ci...
Mogę schodzić normalnie po schodach.
Nie, schodzić schodziłem, tylko nie mogę wyjść.
Ja też nie mogę. Czy ja ją tutaj zostawię?
Rzuć na glebę ją.
To wyrzućcie na ten, na zewnątrz po prostu.
O, dobra.
Dobra, mamy.
To czekaj, nie zbagujecie? No. To czekaj, ja wejdę pierwszy.
Co, czekamy na wszystkich, czy?
Znaczy my już będziemy się kierować w stronę tak, bo to długo zajmie.
Co jest?
No okej, to ja idę przodem.
I co jest? Widzisz, co mi się dzieje? Jak się... Ej, tam, tam, tam.
Ty strasznie się ten... Coś masz chyba z pingiem.
Nie, no u ciebie też tak latam dookoła? Tutaj.
Nie, no ty się przycinasz i później tak kurwa ze sprocy walisz.
<laughs> No właśnie, latałem jak debil. Nie wiem czemu.
Jakbyś kurwa, nie wiem. Nie wiem jak to kurwa.
Wiecie co?
Badaczki.
My z tymi skrzynkami idziemy w stronę drogi, bo tutaj będzie nam bliżej dojść do drogi niż do samochodu chyba. Tylko Ewa, ty jesteś kierowca.
Mm.
Ale znacie tą, nie wiem, to jest dziewczyna, kobieta ten Nelly, czy...
Nie znam.
Bo wczoraj nie wiem o co to im chodziło, ale im nie wyszło.
I mnie wyszło?
No im nie wyszło, bo Nelly napisała, że potrzebuje paliwa przy wschodnim wjeździe na lotnisko. No to ja w kamera się zapakowałem, poleciałem, nie? Z paliwem.
A?
Stała Olga na wjeździe. No ale wiesz, piszę, nikt nie odpisuje. Nagle ktoś zaczyna strzelać, nie?
Może pułapka.
No to wyciągnąłem Remingtona, <laughs> przestrzeliłem im koła w tej Oldze wsiadłem, pojechałem.
Będzie, że pułapkę ktoś robił, zasadzkę.
Ale jakie skulki podstępne.
No, napiszcie, że dzisiaj paliwa nie mamy.
Ewa, maszeruj. Może do samochodu dojdziemy, nie wiem.
Co tutaj się rzucasz na glebę?
Pompki.
Aha, trening musi być.
No.
Obstawię, bo się okaże, że ktoś nas już w lesie namierza.
Właśnie nie wiem. Patrzę, patrzę cały czas.
Zawsze możesz skrzynką rzucić.
Obsówkę mamy czasowo, ale...
A Nelly to nie jest murzyńskie imię Murzyna?
Że coś ty wymyślił?
Nelly i ten. Nelly i Kelly, kojarzysz?
A, ty, no nie skojarzyłem.
No przecież był Nelly i Kelly, tak? Dobrze?
Nie, tam była Nel. Nel, ale to była ta blondynka, to była Nel chyba, nie?
A my zabłądziliśmy w tym lesie? Bo ja nie wiem, już tak długo idziemy. A nie, widać coś, jakaś droga.
Ale Nel to ty mówisz chyba o Stasiu i Nel, a Nelly to był piosenkarz tam była. Piosenkarz.
No, ten, coś za...
Kelly Rowland i coś.
A to już nie wiem.
No, Kelly i Nelly, no dobrze mówię. Co Murzyn z Murzynką śpiewają tam. I love you, no, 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 takie coś.
No Kelly Rowland, mówię. Aha.
Aha, to ja nie zajarzyłem, o co chodzi. To ja my dobrze idziemy?
Nie wiem, ja sobie idę, nie?
Ja już samochody widzę, także w moją stronę.
Dobrze, dobrze.
Czekaj, albo nie, nie zostawię cię.
I tak, skrzynki rozkładałem po samochodzie. Jeden samochód, jedna skrzynka, nie?
Ja, ale ty chyba powinieneś iść za mną, wiesz? I obstawiać plecy, bo oni obstawiają przód.
Spokojnie.
Zajebiście to wygląda. Tak jak powinno być, wychodzisz, a tu już sobie chłopak obserwuje. No nieźle, nieźle.
Zajebiście to mi gierka chodzi. Podpiąłem na kabelku, całkiem inaczej jest.
Aha, wziąłeś już nie przez Wi-Fi, tak?
No.
Mm. Dobra, ja tutaj pierwszą skrzynkę wyrzucam przy pierwszym samochodzie.
I otwórz tego dziada.
Tak, jeszcze niech przyjdzie. Tak, troszeczkę.
No ale chciałabym wrócić do samochodu tą skrzynkę.
Okej, pierwsza załadowana, także ja patrzę przód.
Ja też.
Czwarta.
To stoi koło naszego auta.
Ja.
A, fajnie.
Co? Załadowani chyba jesteśmy, tak? Proponuję teraz zmienić magazynek, bo strzelaliśmy. Doładować amunicję.
Co? Wszyscy poładowani?
Tak. No ja tak.
Tak, my tak.
No to wsiadamy do samochodów. Raz.
Papieżaki. Ewa, wiesz, co to są papieżaki?
Wy już naprzód jedziecie, tak? Ten.
Wiem.
Piotrek. Bo wy do piersi do Solniszyna wchodzicie, tak?
<laughs> O kurde.
On ponoć.
A, no to ty pomiędzy nami powinieneś jechać. W sumie. Luki, ty prowadź, Piotrek w środku, my na końcu teraz. Luki, ty przyjeżdżasz przez, wiesz co, przez miejscowość, przez Solniszyn. Jak już zajmiecie pozycje strzeleckie, to my już też zajmujemy pozycje strzeleckie, a Piotrek wjeżdża na sygnał.
Mhm. Okej.
Tylko tam teraz incognito, żebyście nie zrobili tak, że we dwóch będziecie szli ze skrzynkami w ręku, nie?
No właśnie wiem, idę po jedną, a po drugą Piotrek, tak?
Nie, nie, to będzie jeden szedł ze skrzynką, a drugi musi osłaniać.
A, no spoko. A, dobra.
Odległość, odległość.
W ogóle to bym zrobił tutaj sobie przerwę na papierosa, bo potem nie będzie kiedy zapalić.
To co, zjeżdżamy na bok, tak?
Tak, zjeżdżamy na bok i na razie 5 minut przerwy. Nie wysiadamy z samochodu, bo ten kto wysiądzie z samochodu może zginąć od strzału, a samochód jest pancerny, nie?
Mhm, w ogóle ja bym